Myślę, że coraz w większym stopniu jesteśmy przekonani, że alkohol nie może funkcjonować w takim przyzwoleniu jak do tej pory. To znaczy, że jest to podobnie używka, której toksyczność jest potwierdzona, której nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaka jest bezpieczna dawka, czyli każda dawka alkoholu już wywiera efekt szkodliwy dla naszego organizmu. W związku z tym powinniśmy zredefiniować nasze podejście i być może właśnie podejść tak jak do nikotyny. Tak jak nie chcemy, żeby nikt rozpoczynał palenia i używania różnych wyrobów tytoniowych, tak samo powinniśmy zacząć myśleć o alkoholu, to znaczy uznać to po prostu za toksynę, za substancję, której używanie powinniśmy ograniczać, zniechęcać do rozpoczynania i zachęcać do ograniczania konsumpcji. Oczywiście ze względów historycznych nie da się tego być może wyeliminować z rynku, te, tego, tego produktu, bo on jest za głęboko, e, można powiedzieć, wbudowany w sposób funkcjonowania gospodarki, ale w żaden sposób nie powinniśmy go reklamować i zachęcać, no bo sytuacja epidemiologiczna jest dramatyczna. Jeżeli mamy po, po sąsiedzku kraje, które osiągnęły sukces i on jest opisywany już w literaturze jako rzeczywisty sukces, właśnie Litwa, to powinniśmy korzystać z tych doświadczeń, rozmawiać, patrzeć, jakimi drogami, jakimi narzędziami osiągnięto właśnie obniżenie konsumpcji. Litwa pokazała, że można zakazać reklamy, że można zakazać dostępności, ograniczyć tą dostępność co do godzin, co do miejsc sprzedaży alkoholu. Także jak najbardziej kraje skandynawskie, no być może ze względów organizacyjnych byłoby trudno wprowadzić monopol, więc może to nie jest nasza droga, ale zdecydowanie ograniczenie czasu, w którym można nabywać alkohol do pewnych godzin w ciągu dnia, ograniczenie miejsc, w którym jest sprzedawany, nadto rzeczywista kontrola nad tym, komu sprzedajemy ten alkohol, no a już na pewno reklama. Tutaj nie ma, nie, nie ma wątpliwości, nie powinna funkcjonować w, ta, w, ta, w takiej swobodzie, jakim funkcjonuje teraz. Mamy dane, że alkohol tanieje relatywnie w stosunku do naszych zarobków. Absolutnie cena nie nadąża za wzrostem gospodarczym, za wzrostem nasz, naszych e, zarobków i my widzimy w trendach, że jest to bezpośrednio powiązane z konsumpcją, a tym samym z chorobami odalkoholowymi. Także zdecydowanie alkohol jest za tani, jest, według mnie jest absurdalnie tani i nie powinniśmy patrzeć, że być może inne kraje mają ten alkohol tańszy za granicami. Nie, my powinniśmy patrzeć na, na Polskę i na sytuację epidemiologiczną, którą mamy w Polsce i rzeczywiście pomyśleć o kompleksowej zmianie systemu podatkowego, który by powodował, że alkohol stanie się trudniejszą i mniej dostępną ekonomicznie używką.